Merry Christmas, Merry Christmas to you. Dzisiaj mamy pierwszy grudzień. Czyli otwieramy kalendarz adwentowy. Pierwsze okienko. Gdzie będzie krótszy odcinek tylko z otwieraniem kalendarza, ale zaś w piątek albo w sobotę oczekujcie na ubieranie choinki, która będzie piękna. I na pewno nie zadania. Więc to jest zapowiedź vlogmasa. A teraz sobie otwieramy okienko. Ktoś zna na niemieckim, co tu pisze? Dobra, bo to otwieramy, uwaga. O, coś ładnego. Może w następnym okienku będą lepsze kosmetyki. Ale jak tu pisze, to, mm, to jest maska jakaś. Tutaj mamy makadamia, olej i jakieś tutaj coś pisze. Także fajnie, maseczka. Takie mięciutkie. <laughs> Maseczka, fajnie. Ok.